Głęboko w polskiej kulturze muzycznej istnieje postać, która z pewnością zdobędzie serca niejednego słuchacza. Ta artystka, znana ze swojego charakterystycznego głosu, emanuje energią, która potrafi porwać tłumy na koncertach. Mowa o Kayah, właściwie Katarzynie Magdzie Rooijens, która nieprzerwanie od 1988 roku występuje na scenach zarówno w kraju, jak i za granicą. Jej twórczość dostarcza nie tylko radości, ale i wyjątkowej okazji do wspólnego śpiewania oraz tańca dla tysięcy fanów. Koncerty Kayah to nie tylko muzyka, to przede wszystkim doświadczenie, które zapamiętuje się na długo. Aktywnie współpracowała z wieloma znakomitymi muzykami, a jednym z najbardziej pamiętnych projektów była współpraca z Goranem Bregoviciem. Efektem ich współpracy jest album Kayah i Bregović, który zachwycił publiczność i od razu stał się bestsellerem, wpisując się na stałe na playlisty wielu polskich rozgłośni radiowych. Kayah posiada niezwykły talent, który zaowocował wieloma współpracami artystycznymi, w tym z takimi osobistościami jak Dawid Kwiatkowski, Sorry Boys, Viki Gabor, Zbigniew Wodecki, Royal String Quartet, Marcin Wyrastek, Renata Przemyk, Mary Spółski czy Julią Wieniawą. Każda z tych kolaboracji wzbogaciła jej twórczość, ukazała jej wszechstronność jako artystki. Nie da się pominąć także jej występów w popularnych programach telewizyjnych, takich jak Niania, Drugiej Szansie, Dublerach czy Zabawie, Zabawie oraz Pikselach. Jej charyzmatyczna obecność na ekranie sprawiła, że zyskała rzeszę fanów, którzy doceniają jej talent oraz osobowość. Pochodzenie Kayah również jest interesujące. Choć doświadczenie artystyczne skupiło ją wokół polskiego rynku muzycznego, jej korzenie sięgają również kultury żydowskiej, co wynikało z jej ojca. W życiu Kayah były jednak obszary, które na pewno wpłynęły na jej dalszą karierę. Nie jest tajemnicą, że początki kariery nie były łatwe, mimo że jako nastolatka marzyła o byciu archeolożką, to jednak swoje serce oddała muzyce. Również oraz sport był częścią jej młodości. Kayah, w trakcie nauki, trenowała judo w szkole sportowej. Co ciekawe, nie ukończyła matury, jednak z powodzeniem zdobyła dyplom w klasie fortepianu u prof. Anny Narkiewicz. Historia Kayah jest przykładem dążenia do spełnienia marzeń oraz nieustannego rozwoju artystycznego. Jej muzyka inspirować może nie tylko młodych artystów, ale i każdego, kto pragnie realizować swoje pasje. Przyglądając się jej karierze, można dostrzec prawdziwą, nieprzemijającą siłę, która czyni ją jedną z najważniejszych postaci polskiego świata muzycznego, pozostawiając trwały ślad w sercach słuchaczy. A czy i ty miałeś okazję, by na własne oczy doświadczyć jej występów? Jeśli tak, to jakie emocje towarzyszyły ci podczas koncertu? Może chcesz podzielić się swoimi myślami? Czekamy na twoje refleksje.